Kurwa mać. Co, Charlie, ogarniamy burdel?
Ogarniamy burdel, nie?
Szykujemy się na jutro, nie? Może coś z tego będzie łowne. A u ciebie jak tam wygląda?
Kurwa, jeszcze gorzej chyba.
<laughs> Jeszcze gorzej. Nic, jak nie będzie łowne, to otwieramy jutro stragan, nie? Siema, siema.
Dobry.
Czaruś, co tam? 5:30, gdzie lecimy?
Na Portumne ciśniemy.
Na Portumny.
Coś nowego.
Po rekordy, nie?
Ta, w łamaniu wędek.
W łamaniu wędek. Jo. Śmigamy za szczupakiem. Godzinka jazdy przed nami. No i co?
Może się rozpogodzi?
Może się rozpogodzi. Aktualnie pada, ale 12 stopni. Ma niby przestać koło 7. Zobaczymy, jak to będzie. Co? Lecimy, nie?
Ale pozytywnie nastawieni. Lecimy.
Jak zawsze. Przestało padać. Trzeba spuścić wodę z łódeczki. Jakieś tam fale są. Troszkę wieje. Czaruś na szybkiej fajce. Co, zaraz już rozpakowujemy. I lecimy. Za tymi, kurde, aligatorami wodnymi. Eleganckimi, super. Tak, Czaruś, połapiemy?
Mam nadzieję.
No. Nie śpi, nie śpi.
Zaraz się rozbudzimy.
No, to co? Pierwsze rzuty na miejscówce, nie, Czaruś? Co będzie? Zaczynamy od blaszki. A nuż widelec może coś siądzie. 7 godzina, troszkę wieje. Troszkę pizgają. Ale bywało gorzej, nie?
O,
Już zmiana dekoracji.
jedziemy z gumą.
Odlot.
Ja też, ty, ja założę moją kurwa nową przynętę. Aż wczoraj zakupioną.
To teraz to nie ma bata, musi być ryba, kurde.
Pierwszy raz styczność z wodą. <laughs> Cześć. O, fajnie.
Nawet pływa, nie?
Nawet pływa. Jest fajna.
O, panie Czarek.
Tyle. Ale od razu.
Sałatka.
Ciepła woda.
Można pływać. Co, godzina 7, słoneczko wychodzi. U Czarka jedno branie, a tak to cisza. Tak to cisza. O! Jest jakiś gigant, ale jest.
Chodź.
Był.
Czułem, że się wygrywa ten.
Słabo był zapięty, ale był. W końcu coś się pokazało. Not too bad. Lepszy, że się zerwał taki niż kurde jakiś metr.
Budzą się, budzą.
Dobra, czas najwyższy, kurde. I co, panie Czarek? Ziele. Chociaż tyle z dzisiaj, co?
Tylko tyle, no. Dużo dziela.
Cały dzień masakra, kurde. Parę brań. Same spady.
Dzisiaj bardzo uwagę.
I o, ani jednej łajzy na łódce, nie?
Zostaliśmy pokonani.
Raz im się udało.
Siedzi w końcu. Po deszczu pierwsza ryba, Czarek. Te 4 godziny moknięcia nie poszły na marne. Żeby chociaż miał limit z 50. Już będę zadowolony dzisiaj. Poka podbieraka.
O, łapaj go, no.
Dobra, super. Kurwa mać.
Na co, na czerwonego?
Na czerwonego, no. Ale dobra, może. To już tak, dwa spady. Jedno odprowadzenie do łódki. U Czarusia też było jedno branie przez chwilę z rana. I co panowie, my już po rybkach. Czaro, jak było? Opowiadaj.
Gorzej być nie może.
Gorzej być nie może. Jo, dużo kurwa rybek. No ale co, nic na łodzi nie wylądowało, wszystko się spięło.
Same brania.
Co? Słabe brania. Pogoda też słaba.
Pomoklimy, wyschli, zmokli i wyschli.
Jo. Padało, wiało i przestawało. I tak w kółko cały dzień. Co, godzina za 15 trzecia. Lecimy na chatę, nie? Godzina drogi przed nami.
Trzeba jeszcze pożyć. Pomieszkać.
Jo, do następnego. Odkujemy się następnym razem, nie?
Tak, jutro ciśniemy.
<laughs> Jutro się odkujemy. Jo.
Prawdopodobnie jutro ciśniemy.
Dobra. Nara.
Baju, jaju.
Baju, jaju.